Pierwszy dzień kalendarzowej wiosny wielu osobom kojarzy się z wagarami. Społeczność Zespołu Szkół Samochodowych we Włocławku udowodniła, że istnieją atrakcyjniejsze sposoby celebrowania tego wydarzenia. dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w obiekcie przy ulicy Leśnej jeden A zorganizowano pokaz talentów. Konkurs skierowany był do wszystkich, którzy chcieli zaprezentować swoje umiejętności w wybranych kategoriach. Należały do nich śpiew, gra na instrumencie, rysunek, fotografia, pokaz mody. Osobną kategorię stanowiły talenty różne, w której startowały osoby pragnące przedstawić umiejętności spoza pozostałych grup. Imprezę poprowadzili Marcin Woźniak, nauczyciel muzyki, oraz Wiktor Ochmański, uczeń czwartej klasy technikum informatycznego. Występ każdego uczestnika oceniali członkowie jury, przyznając od jednego do pięciu punktów. W kategorii gra na instrumentach wyróżnienie otrzymał Piotr Błaszczyk, w śpiewie Jakub Zaborowski, w talentach różnych Mateusz Zasada, pokaz mody zdominowała Sandra Gałązka. W kategorii rysunek Dagmara Pułanecka, w fotografii Nikola Kijewska. Za organizację odpowiadali nauczyciele Zespołu Szkół Samochodowych w składzie pani Izabela Operline, pani Sylwia Woźnica, pan Marcin Woźniak.